Siema widzowie. Co tam u was?
Dodaj serwer. Stwórz
Bo u mnie źle widzowie, a u was? Bo kurwa ping! sto dwadzieścia pingu. Hello darkness, my friend. Du, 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 du. Oj, misklik widzowie, przepraszam. Kurwa, dwieście pingu. Jak ja to kurwa tego nie cierpię.
Go away!
Chihuahua! Tapujemy, tapujemy, tapujemy widzowie.
To nasze motto dzisiaj, co nie?
Co?
Nasze motto dzisiejsze, co nie?
Ta jest. <laughs> Zombiaczek szefer tam.
Wyślij mi te zdjęcia profilowe, co masz na tym.
Dzisiaj kurwa przybite miałeś, piesku.
To.
Kurwa ten P V P serek.
A z... Jest na live'ie?
No. Polizał dzisiaj kurwa ode mnie dwa razy albo trzy. Patrz na tę główkę mam jego. Yy, P V P serek.
No, wyślij mi te profilowe, co masz na ty.
No jak tam kurwa piesku?
O, daj mi go. Powieszę go sobie w pokoju.
Jasne.
Albo nie, na schodach go powieś.
Kurwa nie, bo mam ping.
Wyślij mi profilowe tego, twojego. I ty. Albo skąd go masz.
To jest kurwa swoje weź, co?
No, potrzebuję go.
Jasne. Gracz P V P serek. I kurwa w Tesco jeszcze jesteś bałwanie jebany. Kurwa rzeczywiście nie jesteś tej gildii. Jesteś kurwa tylko założycielem tej gildii, baranie.
A odbudowali już tą gildię?
W chuju to mam. Jutro masz kurwa znowu przybite. Tylko T N T musimy na, więcej nakopać. Czy Y Way. Gracz P V P
Dobra, jutro to, bo teraz idę sobie pograć.
pięćset sześć punktów. Kurwa mega dobry jesteś.
Ty będzie dziś losowanie robił?
Odbudowali. Fajnie, że odbudowali straciliście ranking. Co? Co mówisz?
Ten lo, robi dzisiaj losowanko.
No, będę, będę robił. Chihuahua. Tylko kurwa mam dwieście pingu widzowie. Nie wiem co jest grane. O, czterdzieści sześćdziesiąt. No i kurwa. Mm.
O, jest!
Co jest? Czego mi gry nie chce przechwytywać?
No.
Dobra, i jebać to.
No chyba sobie nie pogram w Wojna.
No chłop się pyta, on chce swoją gildię wbi- podbijać.
Jesteś?
No jestem. Tylko mam cztery tysiące pingu. Ja pierdolę. Jebany internet, bym go kurwa skasował. Kurwa. Orange jebany.
No nie? Przeżycie na światło, na światłowód.
Ty sam nie masz światłowodu.
Wiem. Idę zaraz na Fortnite. Bo dawno grałem.